Radio Andrychów.
Dzień dobry. Marek Nycz, a razem ze mną Andrzej Famielec i Marcin
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Płaszczyca.
Dzień dobry.
Panowie reprezentują Wadowice dwadzieścia cztery i Kalwaria dwadzieścia cztery. To są portale informacyjne w obydwu tych miejscowościach, a ja, wiadomo, reprezentuję Radio Andrychów i
Tak.
Nowiny, nowiny.
Nowiny Andrychowskie. Tak. Yy, I, i jest dzisiaj trzynastego maja, poniedziałek.
A, a jesteśmy w Radiu Andrychów.
Jeśli ktoś nie lubi poniedziałku, to już ma dość, a jeszcze do tego, jeśli jest trzynasty i do tego leje, a jutro będzie lało jeszcze bardziej.
Byle do piątku.
Dobrześmy zaczęli, panowie, co?
Po...
Tak, to mi się w ogóle nie chce z łóżka wychodzić na samą myśl.
Ale prognozy nie są zachęcające, i, a maj to jest taki miesiąc, że rzeczywiście jest taki deszczowy, a jak jest za dużo tego deszczu, to mamy zawsze kłopot z powodzią. Wystarczy jakieś większe oberwanie chmury, no i właśnie w Andrychowie, w Wadowicach czy Kalwarii męczymy się z, z wylewami tych potoczków takich e, małych.
No zwłaszcza to jest...
Oby to się nie wydarzyło w tym miesiącu. O, bo dawno już nie było powodzi.
Chociaż
Musimy sobie do następnej audycji załatwić nieheblowaną taką deskę, żeby było w co odpukiwać, panowie. Bo strasznie dużo... To, to niestety laminaty wszystko. Nic z tego nie będzie. Żadne odczynianie nie pomoże w takiej sytuacji. Ale skoro mówimy też o różnych y, ważnych takich sprawach w naszym przeglądzie tygodnia, to powiedzmy o tym, że znowu odżył i to za sprawą Wadowice dwadzieścia cztery. Temat Beskidzkiej Drogi Integracyjnej, która znowu ma być budowana, tylko nie wiadomo kiedy.
Znaczy, no wiadomo, plany są od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w tej perspektywie nowej unijnej. Droga podobno ma kosztować cztery miliardy złotych, no i cztery siedemset z wykupami, więc rząd teraz nie ma pieniędzy, odsuwa tą sprawę do tej nowej perspektywy budżetowej.
siedemset.
Czy będzie to budowane, to, hmm, to, to, to już to można przyjmować zakłady. Warto przypomnieć, że ta sprawa toczy się od dwa tysiące ósmego roku. Od dwa tysiące ósmego roku to.
O nie, to ta, ta sprawa. Tutaj był jeszcze wicepremier Karkoszka, stąd pochodzący w, w słusznie minionej epoce P R L u, w zakładach W S W i opowiadał o tym, że konieczna jest dwupasmowa, szybka droga łącząca Bielsko-Białą, już wtedy właśnie stolicę Podbeskidzia, bo to nowe województwo prawie powstawało wtedy, z Krakowem. I ja pamiętam, że, że w pewnym momencie chciałem tam budować w pewnym miejscu dom i okazało się, że jestem w pasie zarezerwowanym, pod, to się nie nazywało B D I, ale pod tę drogę i zapomnij, misiu, nie ma, nie dostaniesz pozwolenia.
Znaczy,
To był osiemdziesiąty drugi rok.
tak, ale te, też hmm, W ostatnich latach trochę sprawy posunęły się do przodu, troszeczkę. To znaczy zakończono już jakby te wszystkie konsultacje dotyczące przebiegu tej trasy. Wiemy, że ta droga będzie szła u nas na przykład na południu, w Wadowicach, gdzie mieliśmy ten kłopot. No,
Myśmy mieli z wami kłopot.
no właśnie.
No, no i straszny kłopot.
To po pierwsze, Beskidzka Droga Integracyjna została już tak ochrzczona jako droga krajowa S pięćdziesiąt dwa, czy już nie jest Beskidzką Drogą Integracyjną, tylko S pięćdziesiąt dwa jest
Czyli dużo się zmieniło, bo zmieniła się nazwa.
i jest decyzja środowiskowa, która została zresztą oprotestowana przez tam trzy podmioty, najpierw przez jakieś towarzystwo przyrodnicze ze Śląska, później przez taki komitet Wolne Wadowice i jeszcze przez gminę Wadowice, ale po wygranych wyborach przez Bartosza Kalińskiego on się z tego wycofał w grudniu, więc zostały tylko te dwa komitety. No i co jeszcze? No i wiemy mniej więcej, jak, jakie będzie zabezpieczenie finansowe tej drogi, czyli po dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, to już niedługo, dwa lata, spodziewalibyśmy się, że będzie ta droga budowana. Do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku planuje się, planuję, powtarzam, że zakończą się te procedury odwoławcze i zostanie wydana, wydane pozwolenie na budowę tej drogi.
I ja, ja tutaj akurat uważam, że troszeczkę odsunięcie tego terminu nawet jest dla korzyść akurat dla Kalwarii, bo mamy zaprojektowane beznadziejne połączenia.
W etapach.
Jeżeli chodzi o to, że z B D I, bo B D I zakłada, że nie będzie w ogóle budowanych nowych łączników, tylko będą używane istniejące drogi. Także pierwszy zjazd, y, będzie mniej więcej na wysokości C P N-u przed Kalwarią od strony Krakowa, a później do Kalwarii będzie się jechać przez ulicę Mickiewicza. A przy ulicy Mickiewicza jest Urząd Miasta, Centrum Kultury, dwie szkoły, także bardzo, bym powiedział, źle pomyślane. Mało tego, trzeba przejechać, jeśli ktoś wie, w Zebrzydowicach mniej więcej obok konwentu ma być zjazd, a tam jest przecież jeszcze droga do wyprostowania, bo tamtędy żaden tir nie przejedzie. Mało tego, z, z tych planów, co ja widziałem, są za-, zaprojektowane tylko i wyłącznie ronda. Na przykład Sułkowice mają piękne ślimaki, architektonicznie to wygląda wspaniale, a tutaj na przykład do Kalwarii trzeba byłoby przejechać przez trzy ronda pod rząd. Ja nie wiem, kto to projektował. Więc zamiast, y, myśleć, jak to będzie fajnie, to ja bym już się zastanowił na miejscu burmistrza, czy nie zacząć myśleć o zrobieniu specjalnej drogi pod B D I, żeby można było ją połączyć z, z pięćdziesiątką dwójką krajową.
Ale, ale nie ma jeszcze projektu technicznego.
Są...
Je, jest, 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 jest zarys koncepcji, przebiegu i tak dalej, to, to, to wyznaczona.
Technicznego... Tak, trasa jest wyznaczona, ronda są wyznaczone, zjazdy są wyznaczone.
Natomiast, natomiast myślę, że techniczne, tak, miejsca zjazdów, ale, ale projekty techniczne jeszcze nie istnieją. One właśnie na to są teraz pieniądze, jeżeli w ogóle są, to na, na, na robienie projektu.
Tak, tak, tak.
Natomiast y, y, no, my wszyscy i w Kalwarii, i w Andrychowie, i dalej tam aż po Bielsko, już dawno wiemy, jaki będzie przebieg. To, to Wadowice nie wiedziały, jaki będą miały przebieg, bo, bo były...
Znaczy to, to jest duży progres, że się Wadowice tutaj wycofały z tego.
I właśnie to, to, to może my się też dowiemy, to jak w, w tych Wadowicach pobiegnie ta B D.
No południową stroną, tą oprotestowaną przez dużą część mieszkańców. Tutaj tak, znaczy no ostre.
Czyli będą wywłaszczenia ostre tam.
No, tam jest y, taka sytuacja, że część mieszkańców już no nie wiem ile domów, różnie się mówi.
Kilkadziesiąt domów.
Niektórzy y, mówią, że są cztery domy, a pięćdziesiąt budynków, a niektórzy mówią, że jest pięćdziesiąt domów, a no, trudno traktować starą szopę czy, czy stodołę jako dom też. No, e, tutaj e, są sprzeczne informacje. Natomiast nie da się wybudować takiej drogi bez e, takich konsekwencji też, że będą wywłaszczenia, no ta droga musi gdzieś, gdzieś pójść.
No to...
A nie ma innej alternatywy, żeby była jasność, bo przecież ta alternatywa północna to była droga w, przez gminę Tomice, gdzie się Tomice nie zgadzały.
I obszar dwa tysiące, Natura dwa tysiące.
I tak, i Natura dwa tysiące. I ktoś tam mówił, że się da, inni mówi, że się nie da, no ale kłóćmy się z Unią.
Tylko pod jednym warunkiem przez Naturę dwa tysiące można puścić jakąkolwiek drogę, inwestycję, kiedy nie ma alternatywy.
No właśnie, no to, a tutaj było jedenaście alternatyw, z czego większość przebiegała na południu. I jeszcze jest jeszcze ważna informacja taka, że do tej B D I zostaje dołączona ta obwodnica południowa Wadowic, czyli ta od tego ronda na, na Skawie, przy Skawie w kierunku Suchej Beskidzkiej. Tam będzie też budowane to, ta obwodnica, więc ja myślę, że inaczej. Droga musi powstać, bo to jest ważny szlak komunikacyjny, który generalnie posunie jakby ten region do przodu. Bez szlaków komunikacyjnych nie ma rozwoju. To już od, no nie wiem, od epoki kamienia łupanego wiemy tak naprawdę, że no, musi być szlak komunikacyjny. To, że się Zator dzisiaj rozwija, ta strefa i tak dalej, to między innymi przez szlak komunikacyjny, między innymi przez bliskość e, autostrady. No bo tam jest już rzut beretem, tak? E,
No, pół godzinki.
No właśnie, to też nie jest tak, że Zator jest gdzieś na pustyni i wszyscy chętnie budują tam fabryki i tak dalej, nie?
No ale to i Andrychów to przeżył, bo były to te takie wiele lat temu już pierwsze,
Przecież strefa andrychowska jest dołączona do tej zatorskiej i też jest, a propos, właśnie ta droga ma być blokowana w tym, w tym tygodniu, nie wiem czy wiecie, w Podolszu. Ta obwodnica, niedoszła obwodnica Podolsza, tam mieszkańcy są zdenerwowani i co ciekawe, oni będą teraz protestować. Ci Tak, dokładnie.
bo to się za bardzo ślimaczy.
I ci, co teraz mają te wykupy, oni żądają, żeby ta droga została jak najszybciej wybudowana. Więc to sytuacja jest zawsze dynamiczna i, i Jednym się podoba, drugim się nie podoba, no ale musi być ta droga. Chyba tak samo w Kalwarii jest.
No w Kalwarii jest tak samo, przy czym my mamy jeszcze taki problem, że my nie posiadamy żadnej obwodnicy.
No właśnie, no.
U nas cały ruch idzie krajówką przez miasto, a to oznacza nawet, że...
To jak w Andrychowie. Tak samo.
Tak, tylko wy macie jakieś tereny po lewej i po prawej stronie, a my, my mamy na przykład rynek, który jest podzielony na pół. Dokładnie podzielony na pół. Mamy pół rynku z lewej strony, a drugie pół mamy parku przy kościele. Nie ma nawet gdzie w centrum miasta zrobić jakiejkolwiek porządnej imprezy. Nawet jakiegokolwiek spotkania. Wszystko trzeba iść na y, Kalwariankę, bo mamy tylko stadion. Tak naprawdę Kalwaria nie ma gdzie co, czegokolwiek zrobić, bo wszystko jest nawet blokowane, bo nie wolno przy krajówce nic robić.
Ale panowie, panowie, bo to jest wina tych, którzy kiedyś rządzili w tych naszych miastach. Bo wielu z nich, nie będę teraz wymieniał nazwisk, nie będę przypominał dokładnych dat, ale wielu włodarzy tych gmin mówiło, nie będę budował obwodnicy, bo będzie B D I. Po co będę? W Andrychowie tak było. Po co? Bo przecież mamy wy-, wy-, wyznaczone, wiemy, że to po mniej więcej po granicy andrychowsko-wieprzańskiej pójdzie. No to tam też by trzeba obwodnicę wybudować. Czy było trochę w tym racji, ale był to też nieuzasadniony optymizm, że to szybko nastąpi. A jak widzimy, mija kolejne dziesięciolecie i dalej tego, i dalej tego nie ma. Ja powiem więcej, nie za bardzo wierzę, że po dwudziestym pierwszym roku cokolwiek się zmieni, bo to trochę przypomina sytuację, w której ojciec mówi dzieciom, wiecie co, w przyszłym roku kupuję wam nowe samochody, bo spodziewam się wygranej w totolotka. No to jest to mniej więcej ta perspektywa unijna dla nas bardzo źle się rysuje i będzie, jeśli będzie miała połowę wartości tej trwającej jeszcze perspektywy, to będzie super.
No,
Niestety, ale jesteśmy już pariasem Europy. Zepchnięto nas na, do drugiej ligi.
ale, ale jeżeli będą protesty i ta droga nadal będzie kontrowersyjna, no to wiadomo, że jak dojdzie do politycznej decyzji, no to może się stać tak, jak to już wielokrotnie się stało z tą drogą, że pieniądze pójdą, nie wiem, do Suwałk, na Pomorze Zachodnie, tam gdzie można tą drogę wybudować.
Samiśmy się zepchnęli.
No, ale myślę, że w końcu dojdzie do takiej sytuacji, jak teraz do Zakopanego jest budowana ta trasa. No i
A nie, a nie zapominajmy, że przecież górale to prawie z ciupagami tam chodzili na tych drogowców.
Posłuchajcie, posłuchajcie, mamy, mamy przykład takiej drogi po, po drugiej stronie Bielska, w stronę Cieszyna. Powstała piękna dwupasmowa droga i z Bielska dzisiaj do, do Cieszyna dzisiaj dwadzieścia minut na luziku.
no właśnie.
No i, i takiej drogi tu potrzebujemy.
Do...
A póki co, na zakończenie może tej, tej części naszej rozmowy, powiedzmy jeszcze, że właśnie remontowana jest też linia kolejowa sto siedemnaście. I miejmy nadzieję, że to będzie też świetna alternatywa, bo fajnie dojedziemy do Głogoczowa, nawet B D I, tylko wiecie jak teraz jak się wjeżdża do Krakowa? No katastrofa!
Ale, ale ja, ja powiem...
Tam się jedzie godzinę przez miasto.
Ale ja czekam na tą sto siedemnastkę, bo y, to ma być kolej aglomeracyjna, czyli do Wadowic, Bielska ma lecieć minimum co godzinę pociąg, czyli tak jak ja to przeżywam, bo ja pochodzę z Bochni, mamy S K A trzy do Bochni, gdzie on dojeżdża dwadzieścia parę minut.
No i, i tego sobie życzmy.
Tak, ale żeby to zrealizować, to trzeba jeszcze zamknąć ze sto czterdzieści przejazdów kolejowych.
Ale posłuchajcie, bo jak, jak ja bym miał gwarancję, że dojadę do Krakowa nawet w półtorej godziny, nie? Tą, tą, tą koleją, ale będę pod Galerią Krakowską, czyli w centrum, no to super. I nie jechałbym nigdy więcej do Krakowa samochodem.
Tak.
Dziękuję panom bardzo. Robimy krótką przerwę i wracamy do rozmowy.